Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, a to jest Ogniem i Mieczem Total War, modyfikacja, kolejny odcinek, długo tego nie było, długo musieliście czekać na ten odcinek, ale cóż, już wracam do kampanii, no z tą, no, jak to <laughs> powiedzieć, modyfikacją do Rome Total War jest trochę problemów, wywalia, potrafi wywalać, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy. No nie grałem trochę, jak tak, pamiętacie z dawnych, z dawnych zagrajmy w Medievala, być może ktoś oglądał wtedy już, wie, że tutaj naprawdę potrafi ta gra stworzyć taki problem, że ktoś nie gra, no traci rozeznanie w tej grze i tutaj naprawdę trzeba być na bieżąco, ale postaram się tutaj wam to nadrobić. Jednak muszę powiedzieć, muszę was tak jakby lekko ostrzec, że jeżeli będę miał problemy z tą modyfikacją, bo po prostu potrafi mi wywalać, jak nagrywam. Jak nie nagrywam, da się jeszcze pograć, ale jeżeli nagrywam, staje się ta gra czasami dosyć trudna, więc cóż, może być z tym mały problem, ale postaram się jakoś to, ten problem rozwiązać. Dobra, co tu trzeba zrobić? Widzę, że tutaj mamy chyba, musimy czekać na turę. Tu mam trochę wojska husarskiego, tu mamy dosyć mało tego wojska husarskiego, raczej nie jest szans, nie ma szans, żeby tą armię, ale postaramy się tutaj. O kurde. Tu, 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 tu. Musimy pokonać Prusaków. To jest nasz cel. I teraz tak, jaką my mamy sytuację tutaj?
Уходим!
Weźmiemy tak, ostatnio pamiętam, że coś tutaj się, już nie pamiętam się, co tu się działo za bardzo.
Уходим!
Postaramy się
В атаку!
zdobyć yy, Prusaków.
Осаждаем поселение, господин.
No i cóż, tutaj na dole mamy jeszcze Mołdawię, z tego co widzę. Zauważyłem to. I będziemy też toczyć wojnę z Mołdawią, tylko zastanawiam się, czy już teraz ją zacząć, czy jeszcze nie. Ale dobra. Następny tu się ta wojna zacznie. Zobaczymy, jak się to rozbuduje sytuacja. O kurde. osiemset dziewięćdziesiąt pięć na tysiąc trzysta. Kurczę, troszeczkę chyba za cicho, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Weźmiemy bitwę na mapie bitewnej. Zobaczymy, co my tu mamy. Ja już nie pamiętam, jaki to wiem, że miałem chyba husarię. Dobra. Weźmy. Mm, może się uda tą bitwę wygrać. Wiem, że tutaj miałem problemy jakieś, jeśli nie pamiętam, bo to się Far Cry'a. Far Cry'a skończyłem. Teraz ciągnę Max Payne'a. Yy, powiem wam szczerze, że jednak nie mam jakiejś takiej gry dominującej w tych moich zagrajmy. Yy, Co mnie trochę martwi. Dobra, tutaj mam jakąś sytuację.
No taką średnią. Dwa, e, sytuacja dobra na tyle, że mamy dużo strzelców, znaczy strzelcy nam dużo nie dają, ma, że mamy na polu bitewnym mamy trochę jazdy, ale tej jazdy zdecydowanie za mało, żeby tu coś powiedzieć o jeździe, że jesteśmy w dobrej sytuacji, bo jakby było tych oddziałów powiedzmy cztery husarskie, no byłbym w stanie powiedzieć dużo więcej. Ale dobra, zobaczymy. Znaczy te strzelcy ustawieni są tak, że oni są dosyć... Dobra, zróbmy tak, albo zróbmy takie coś. Okej, niech będzie to tak, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ojej, jej, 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 nie wiem czy to wygramy. A co oni tu mają? O, będzie cholernie ciężko, będzie cholernie ciężko. Z takiego powodu, że dobra, może jakoś sobie poradzimy, ale naprawdę nie będzie to sytuacja dosyć prosta. Dobra, co tu się dzieje? Strzelać, strzelać do nich. Czy to są strzelcy? Tak, to są strzelcy. Dobra, mamy na łuk. Dobra, co tu się dzieje dalej? Yy, tutaj jazda. O kurwa. Może zatrzymam na chwilę ten czas. Nie wiem, czy to jest jestem w stanie rozegrać tak, żeby to wygrać. Wydaje mi się, że będzie to cholernie trudne. No, można przynajmniej próbować. Oj, powiem wam szczerze, że będzie chyba trudna ta kampania. Nie grałem dawno, to tutaj mi będzie. O, jeszcze tam jest. Dobra, to jeszcze... A, to jeszcze nie są posiłki. Posiłki jeszcze nie doszły. No, po co? Po co? Dobra, niech ich gonią w sumie. Dobrze. Może się to jakoś rozproszą moi przeciwnicy. Jaka sytuacja na polu bitwy jest? Jeden do jednego, czyli jest remis. Z tym, że ja teraz będę mógł uderzyć moją husarią, tylko czy o już jest gotowa? Jeszcze chyba nie. Albo zaraz, zaraz będzie gotowa, tylko mnie tutaj zastanawiam jeden fakt, czy ja już będę mógł uderzać. I co mi to da? Strzelać, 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 przede wszystkim o to chodzi. Zobaczymy, czy stanowią się mocno. Dobra, zobaczymy, co się tu dalej wydarzy. Jaka sytuacja, no szczerze mówiąc, dosyć wyrównana, niezbyt dobra, bym powiedział nawet. Czemu ta husaria jakoś tak dziwnie uderza w nich? Nie wiem, coś jest spieprzone. Mam problemy z tą grą, naprawdę. Jeżeli... Znaczy, o cholera jasna, nie tu. Dobra, wycofajmy się w takim razie. Niech się moja husaria wycofa tutaj. Kurde, nie tylko wy, ale też wy dawać! Cholera jasna, już rozbili naszą husarię. O ja pierdzielę. Nie, to jest po prostu masakra jakaś. Tam kampanię kiedyś przeszedłem, ale teraz już będzie to dosyć trudne.
Co się tu dzieje w ogóle? Nie, to jest niemożliwe po prostu. Tu, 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 tu. No jak oni uderzają, kurwa mać! O ja pierdzielę. Co się tu dzieje? Ja, kończymy tą bitwę, bo tego nie wygramy. Jest to dosyć smutne, ale prawdziwe. No zobaczcie sami, ile nam zabili przeciwników, ile my i ma, mamy połowę ma naszej armii. Nie ma szans, nie wygralibyśmy tego. Niestety w grze jest tak zrobione, że husaria jest jeszcze zbyt słaba. Niechby tak było. Czyli się jeszcze obronią. Czy ja mam tutaj jakąś armię, którą będę mógł przerzucić na północ?
Атаку!
Czy ja mogę szturmować? Aj, porażka, to szyby was szlak, no.
Господин!
Shit, shit jakiś, naprawdę shit.
Марш! Готовы к засаде!
Dobra, trzeba tu jakąś armię już zebrać, nie wiem, czy z tego południa będę zbierał. Dobra, niech będzie to tak.
В атаку!
Potrzeba, potrzeba nam jest duża ilość kasy.
Осаждаем поселение, господин!
To co bym mógł budować coś. Co tu mogę budować?
Поселение в осаде!
To przede wszystkim muszę rozbudować armię, żeby była armia gdzieś tutaj dosyć dobra. Może mury, to też by się przydało. Z kim jeszcze na samym górze? O, a co to jest? Dobra, bitwa się szykuje. I to zagramy też na mapie bitewnej. Mam nadzieję, że my wygramy. Nie wiem, czy się tutaj jakoś odbudujemy. Że duże problemy mam z tą grą. Z dwóch powodów, że nie grałem dość dawno, to też mnie rozbiło, jeszcze sporo rosyjsku. Dobra. O, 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 może być fajna bitwa. Może być w końcu fajna bitwa. Yy, strzelców to od razu wycofam do tyłu, bo ja, szczerze mówiąc, to są oddziały dla mnie do szturmu, ale na szturm gotowe, dobra, niech będzie tak. Jeszcze może was dam, żebyście wy trzech byli. Na prawym skrzydle, powiedzmy. Ała. Może być jedna i drugie skrzydło. Dwoma skrzydłami to roz, rozbiję. Was dam tutaj. Nie wiem, czy się w ogóle przydacie, czy nie. I generała dam przy moich husarii, tylko już go przygotuję do szarży. Uuu, nie jest was tak dużo wcale, tylko że jesteście na prawym skrzydle dosyć. Co wy tu macie? Co wy tu widzę, że jazda? Dobra. Ustawimy tak, że Tu, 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 tu. Nie no, całą armię, całą armię, dajcie tak. Tylko zobaczę, poczekać chwilę, zobaczymy, co tutaj jest. Tylko na razie do tego chyba nie widać nawet. Dobra, szybko. I wy też szybko. Wy, tylko wy już możecie wyjść wam na plecy, dobra. Chciałbym tą armię zmiażdżyć, bo to oni mają tutaj łuczników. No, fajnie zrobiona ta mołdawska armia, jest dosyć realistycznie. Muszę powiedzieć, co to jest. Aha, dobra. Szabelkami, no nie wiem, czy macie szansę na jazdę, dobra. Tu, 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 tu. Albo nie, stać, stać, stać. Jak tam wygląda sytuacja z moją husarią? Weźmy to tak, bo wiem, że tutaj się zaczyna rozpraszenie. Uuu, i widzę, że tutaj jest jazda już się szykuje do uderzenia raczej. Trzeba to rozwiązać dosyć yy, sprawnie. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Moja... Dobra, jazda. Tu się ustawiają. Nie wiem, czy oni będą w stanie rozwalić moich pikinierów. Znaczy moją husarię kochaną. Zobaczmy, co się tu dzieje dalej. O kurde. O kurde. Dobra, niech będą gdzieś strzelać. Moja husaria już się ustawia. Strzały, dobra. Raz. A tu widzę, że tak. Wy. Dobra, wy. I zaraz weźmiemy was w klamry. Dobra, tak. Raz. Nie wiem, czy się to uda. Będziemy się, próbować, będziemy się próbować w takim razie. Jeszcze wezmę tutaj trzecią, trzecią jazdę. Uderzę z drugiej strony. Mam nadzieję, że to złamie szyki obronne. Dobra, co tu się dzieje? Wy możecie się ustawić w tą stronę? Możecie się ustawić? Dobra, mam nadzieję, że będziecie w stanie to uczynić. Co tutaj mają? dwadzieścia dwa, ale kurwa zmiotłem ich. Po prostu ich zmiotłem. Dobra. Szykujemy się na bitwę totalną, dobra. Co się dzieje? Nieźle to wygląda. Powiem szczerze, to jest chyba moja najlepsza bitwa w ogóle w całej tej yy, kampanii, którą wam tutaj prezentuję. Mam nadzieję, że to się nagra. To, to, to! To będzie to. Mam nadzieję, że niestety są problemy z tą... Możecie się już tutaj ustawić. Wzmocnijcie, wzmocnijcie mi tutaj. Dobra.
Co to się dzieje? Szarża! Z boku uderzenie. Oni się jeszcze nie spodziewają tego uderzenia. O kurwa, to są, to są strzelcy. Się zatrzymamy, dobra, zatrzymać się tutaj. Tu damy wam, kurwa, strzelców w takim razie, jak chcecie. Kurwa, ile ich ginie, to jest nieporozumienie jakieś, naprawdę. Mają tych strzelców trochę. I teraz tak. Dam wam strzelców tutaj. Niech sobie będą też maszerować. A ja chcę moją husarię, tak. Raz. Ustawimy się w jednym szeregu ładnym. Albo troszeczkę takim... Albo troszeczkę tak, o tak, wycofamy się ładnie. I chodziło, żeby was tutaj taką lekką pułapkę wciągnąć. Dawaj, dawajcie. Uderzacie? No i dobra, możecie uderzać. Coś tutaj jest. A, dobra. Kiedy się, kiedy się moja jazda totalnie pojawi na... O! Jest zajebista piosenka, mam nadzieję, że... Dobra. Kurwa, nie tak. Tak, i teraz szybko. Mam nadzieję, że się tutaj jeszcze nie zmęczycie. czterdzieści siedem, no będzie zwycięstwo raczej. Rozbiliśmy ich? I rozbiliśmy ich doskonale w takim razie. Ale będzie piękna bitwa. O kurwa. Spierdalać, spierdalać. Husaria. Husaria. Kurwa, co za cioły. Co za cioły. Dlaczego kurwa przeszkodzili mojej szarży legendarnej? Dobra, to tam jeszcze jest, kurwa. I o to chodzi, kurwa. O to chodzi. Tylko czemu, kurwa, strzelcy się nie wycofali do tyłu? Trochę to głupie, kurwa, ale dobra.
Jaka przewaga jest? sześćdziesiąt sześć do sześciu, doskonale. Mołdawska armia zostaje rozmieciona. Ale mnie to cieszy. Eee, ta, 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 możecie by uderzyć. Ta bitwa mi się doskonale podobała. Prawie, prawie idealnie rozwiązałem ją. Znaczy no idealnie, jeszcze kilka błędów było, ale... Kontynuujmy. Dożynajmy! Chcę was do, podożynać. Do stu procent najlepiej. Przyspieszyć, przyspieszyć. Czemu wy stoicie? Dożynać! Ile jest? osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt procent prawie, kurwa. dziewięćdziesiąt dwa, doskonała bitwa. Ile? dziewięćdziesiąt dwa procent, doskonale. Możemy zakończyć bitwę w takim razie. I teraz pięknie! tysiąc sto czterdzieści osiem zabitych przeciwników. Ta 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 ra ta ta ra ta ra ta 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 Veni vidi Deus. Ty, ty, ty.
Победа!
Myślę, że to zdobędziemy teraz bez większych problemów. Kurde. I kasa, kasa, dobra, co tu się dzieje? Jaką mam tu armię? Mam trochę tej armii, tylko że teraz tak. Przydałoby się jeszcze kilka oddziałów. O kurwa. No to możecie... Można by tu dostać do...
Марш!
Na co mi tego?
Присоединяюсь к войскам. Готовы к засаде.
Dobra, weźmy tak, to. Pobudujemy trochę tych rzeczy, co tu można produkować. Gospodarstwa na pewno by się przydały. Jeszcze kogoś tu można wziąć. Musimy to zdobyć, musimy to zdobyć. Żeby sto murzynów tu przyszło. My musimy tą jedną miejscowość zdobyć, tak samo jak i... Tu, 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 dobra. Zdobywamy
Уничтожить их!
to teraz. Te, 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 te.
Победа!
Plądrowanie, okupacja, plądrowanie.
Поселение захвачено!
Wieszamy kurwa każdego, kto stanie na naszej drodze do szczęścia. Kasą niezbyt dobrze, muszę wam powiedzieć. Nie jestem z tego zadowolony. Ale nasze państwo się powiększa. No, zostało dwie prowincje, trzy w sumie prowincje mołdawskie. No i dobra.
Kolejną turę, następnej turze może zdobędziemy tą. Spierdalaj ta. Kurde, nie znam rosyjskiego. Może się to na mnie odbić. Dobra. To byłoby tyle. Dobra. Panowie i panie.
Готовьтесь к бою!
Dobra, cóż. Zakończmy może ten odcinek.
Осаждаем поселение, господин.
W następnym odcinku zakończymy to, więc cóż, do zobaczenia.
Поселение в осаде.
Cześć.